Hej! A co powiesz na makaron, który zapieczemy w piekarniku z obłędną ilością sera i do tego na wierzchu zrobimy chrupiącą skorupkę? Myślę, że to będzie bardzo dobre.
Na początek na tarce z małymi oczkami, ale tymi nie najmniejszymi, utarkuj 350 g cheddara. Pamiętaj, żeby wyjąć też ser z wewnętrznej ścianki tarki. Ugotuj makaron, najlepiej muszelki, tak żeby był on niedogotowany. Rozpuść w rondelku 45 g masła i polej nim niedogotowany jeszcze makaron. W piekarniku makaron nabierze odpowiedniej miękkości, dlatego nie przejmuj się, jeżeli teraz wydaje Ci się, że jest praktycznie surowy. Wymieszaj masło z makaronem i w dużym garnku rozpuść 30 g masła. Dodaj do niego dwie czubate łyżki mąki i cały czas mieszaj trzepaczką. W innym wypadku mąka może się przypalić, a chodzi o to, żeby uzyskać jednak jednolitą taką papkę. W tym momencie możesz wlewać powoli, stopniowo 480 ml mleka i cały czas musisz to mieszać. Dodaj pieprzu i w końcu utarkowanego cheddara. Teraz tym bardziej nie odchodź od garnka i cały czas mieszaj wszystko trzepaczką. Sos bardzo szybko zgęstnieje, a jak to się stanie, przelej go na ugotowany, niedogotowany makaron. Porządnie wymieszaj sos z makaronem i na wierzch jeszcze utarkuj dodatkowe 100 g sera. I ostatni raz rozpuszczam już 45 g masła, które wykorzystam do tradycyjnej bułki japońskiej panko, natomiast możesz spokojnie użyć też naszej polskiej bułki. Mieszam masło z bułką i całość wysypuję na makaron. Wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni i piekę przez około 50 minut. I teraz posłuchaj, jak chrupie.
No i mamy nasz mac and cheese. Ser przyjemnie się rozpuścił, dzięki temu makaron jest w kremowym, aksamitnym sosie, a chrupiące panko na zewnątrz sprawiło, że wszystko pięknie się zezłociło i przyjemnie w buzi chrupie. Także jest pyszne.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z przepisami, nie zapomnij zasubskrybować kanał.